Cześć, tutaj mam silnik typu osiemdziesiąt cztery od odkurzacza Zelmer dziewięćdziesiąt pięć z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. To jest wymieniony kondensator przeciwzakłóceniowy Silesia K P P Z zero piętnaście. Poprzednio był tutaj identyczny, tyle że już uszkodzony. Na dole są, e, dwa niebieskie przewody idące do uzwojeń silnika z dwóch stron i ten zielony przewód połączony z aluminiową obudową, a od góry wychodzą z kondensatora dwa przewody. Jeden z nich prowadzi do wyłącznika, e, a drugi łączy się z jedną z żył z przewodu zasilającego. Sprawdźmy miernikiem, czy wszystkie przewody są prawidłowo połączone i czy mamy przejście prądu. Tutaj wygląda na to, że powinno być w porządku, a wyłącznik jest sprawny. Nawiasem mówiąc, co ciekawe, w tych typach odkurzaczy jest dosyć interesujący model wyłącznika, bardzo podobny do takich z niemieckich urządzeń, e, A E G. Zróbmy jeszcze pierwszy test silnika na zmniejszonym napięciu. Okej, jak na zabytek z siedemdziesiątego ósmego roku działa może nie najgorzej, łożysk na razie nie wymieniam, e, zrobimy to ewentualnie przy jakiejś innej okazji. Wyłączam silnik i biorę się dalej za montaż odkurzacza.